Leczenie operacyjne endometriozy jest zarezerwowane tylko dla określonej grupy kobiet. Wydawać by się mogło, że wszystkie pacjentki z endometriozą będą wymagały leczenia operacyjnego. Jednak tak nie jest. Leczenie operacyjne wykonujemy na przykład u pacjentek, które mają zagrażającą niedrożność przewodu pokarmowego. Jeżeli mamy na przykład guzy zlokalizowane w prawym dole biodrowym, w okolicy kątnicy, i chora uskarża się na dolegliwości, które sugerują, że taka niedrożność miałaby miejsce. Wykonujemy również u chorych, u których mamy stwierdzoną już na przykład niewydolność jakiegoś narządu albo podejrzenie niewydolności, na przykład nerki, kiedy moczowód zaciskany jest przez ogniska endometriozy, kiedy ogniska albo wnikają w ten moczowód, albo powodują, że otaczają go jak kokon. Dodatkowo w niektórych sytuacjach endometrioza może powodować niepłodność u kobiet. Zdarza się tak u 50% kobiet i w niektórych grupach pacjentek również takie leczenie operacyjne po konsultacji z lekarzem zajmującym się niepłodnością może być wskazane. Osobną grupę stanowią też kobiety, które pomimo zastosowania leczenia holistycznego, czyli dietoterapii, fizjoterapii, pomimo stosowanej farmakoterapii, wciąż uskarżają się na dolegliwości bólowe. Również w tej grupie chorych leczenie operacyjne może być niezbędne.